Witam wszystkich, dzień dobry. Mam nadzieję, że macie już od rana bardzo dobry humor. Dzisiaj nam pogodka sprzyja, żeby zrobić gimnastykę w domu. I jeśli ktoś nie może robić to na stojąco lub nie chce, może zrobić to na siedząco, a nawet po wstawaniu, siedząc u siebie w łóżku. Mam na imię Anastazja. Jestem konsultantem w firmie Nuga Best. Kto nie wie, można o niej przeczytać więcej na naszym kanale. A dzisiaj my będziemy robić gimnastykę na to, żeby poprawić naszą postawę, żeby ona była ładniejsza, żeby mieć proste plecy i na to, żeby też wyciągnąć naszą szyję i nie mieć problemów z odcinkiem szyjnym. Mam nadzieję, że już wszyscy dołączyli się. Tak, witam, witam wszystkich. Także weźcie sobie wygodną pozycję, wyprostujcie plecy w taki sposób, tak żeby one były proste, żadnego pogarbienia się. Tak, wyprostujemy. I będziemy zaczynać od pierwszego łatwego ćwiczenia na odcinek szyjny, właśnie na tą naszą ukochaną szyję, żeby ona była bardziej prosta. I pierwszy ruch to będzie polegał na tym, żeby nam wziąć i rączki podnieść do góry. Nam ważne rozluźnić klatkę piersiową i już zaczynamy. Tak, super. Bardzo dobrze. I od tyłu do przodu. Od tyłu do przodu. Tak. Super. Bardzo dobrze. Następny ruch my będziemy nasze dłonie od takiej pozycji odwracać w stronę, żeby kości obojczykowe nam jakby dali się do tyłu. I zaczynamy. Głowa lekko do góry. Wyprostować. Tak. Tak. I robimy. Przepraszam bardzo. Tak. Następnie to szyja. Bierzemy tutaj do łopatki, dotykamy i lekko, bardzo lekko zginamy szyję. Tak. I ciągniemy ją do tyłu. Bardzo leciutko. Wszystko robimy bez nagłych ruchów.
Tak, super. Bardzo dobrze. I jeszcze chwilkę. Super. I jeszcze raz. I zmieniamy rączki, dajemy jedną do tyłu. Jeśli nie dajecie rady dawać aż tak wysoko, no to zróbcie minimalnie, tak? I schylamy głowę. Raz. Gdzieś około 3 sekund trzymamy głowę. Super, bardzo dobrze. I z powrotem lekko ją naciągamy w stronę. Tak. Super. I jeszcze raz. Następny ruch, my dajemy rączki <clears throat> za głowę i będziemy zwijać i otwierać. I w dół. Z lekkim odciąganiem szyi do tyłu. Tak. I jeszcze. Robimy wszystko powoli, ponieważ ktoś ma lepiej z odcinkiem szyjnym, a ktoś ma gorzej. I ostatni raz. Super. Teraz proszę zgiąć łokcie w taki sposób i odsuwamy ich do tyłu. Dotykamy i głowa nam patrzy prosto i trzymamy. Łokcie nie zaginamy tak, tylko patrzymy, żeby one były proste. Tak. Super. Bardzo dobrze. I otwieramy klatkę piersiową. Dalej bierzemy siebie palcami pod podbródek i dajemy jakby głowę lekko do góry, później w dół. Bardzo ważne, że tak nam nie można robić. Tak my nie robimy, my prostujemy się i ciągniemy. Trzymamy plecy i ramiona lekko do tyłu i wyciągamy. Tak.
Bardzo dobrze. Teraz weźmiemy rączki i zwykłe podciąganie do przodu. W taki sposób. Później do siebie i do przodu. Bardzo dobrze. Tak, super.
この動作を繰り返していきましょう。
Podciągnąć się. I jeszcze.
しっかりと手のひらを押し出して背中を丸めることがポイントです。
Bardzo dobrze. I kończymy na tym. Następny ruch, rączki w taki sposób i do góry. I w dół maksymalnie nisko, żeby nasze łopatki spotykali się. W górę i w dół. I w górę i w dół. Super. Bardzo dobrze. No, mam nadzieję, że Państwu się udaje to robić. Tak? Pilnujemy, żeby rączki jakby były do tyłu. Tak. I pociągnąć. Super. Następny ruch. Spotykają się nasze pięści i otwieramy. Bardzo ważne pamiętać, że u nas nie odrywają się ramiona od rąk, czyli łokcie przyciskamy. Otworzyliśmy klatkę i pracujemy. Super. Macie poczuć ciepło w mięśniach karku. Bardzo dobrze. Dalej kładziemy nasz podbródek. W taki sposób rękę. I rozluźniamy.
胸を開いた状態で軽く顎を引く練習をしていきます。
Tak, ważne otworzyć.
この時に背中が状態で
Papa.
今ご自身ができる範囲で胸をしっかりと開いて、
Kot. Kot. Tak. Nie, nie, nie. I kładziemy i do tyłu, i kładziemy. I do tyłu, i kładziemy. Następnie bierzemy nasze ręce i będziemy patrzeć na nasze pięście w jedną stronę, a później w drugą. Tak, w jedną, a później w drugą. Super. Cii. Nie przeszkadzaj. Nie przeszkadzaj.
Do nas chłop chce dołączyć się. I teraz przytulanie. Bierzemy przytulanie i przytulamy się.
れるようにして背中を丸めていきましょう。
Pamiętacie o oddech i jeszcze. Rozluźnić mięśnie, rozluźnić szyję
この動画では上半身と全体を集中的に動かしていきましたが、姿勢改善というのは
i jeszcze.
整えていくのが重要になります。
Super, bardzo dobrze. Taki ruch konkretnie na szyję i na ramiona można powtarzać każdego dnia, ponieważ ta gimnastyka trwa 8 minut. A dalej my będziemy jeszcze kontynuować następne 8 minut, które będzie zajmowało się naszą też postawą odcinka szyjnego, właśnie przez taką szyję, przez takie okrągłe ramiona, żeby ich wyprostować. I pierwszy ruch będzie polegał na tym, że nam trzeba odkręcić barki i ramiona.
気持ちよく肩周りをほぐ していきましょう。
I robimy to
吸う息で持ち上げて、吐く息で下ろしていきます。
z podnoszeniem głowy,
反対の足も
czyli opuszczamy głowę i podnosimy.
呼吸に合わせてゆったりと余分な力を抜いていきましょう。
I powoli otwieramy. Teraz to samo, tylko na odwrót.
さあ次は首周りをストレッチしていき
Dalej powtarzamy, tylko kładziemy rączkę tu, a głowę odciągamy i nam trzeba jakby odciągnąć to ramię, żeby poczuć naciągnięcie tych mięśni.
張るようにしながら首の裏側を伸ばしていきましょう。
Tak. I jeszcze raz. Jakby otwierając jednocześnie ramię, odsuwając i naciągając szyję. I wracamy głowę na miejsce.
ご自身 の呼吸に合わせてゆっくり行います。
I jeszcze raz. Super. Teraz zmieniamy rączkę.
反対側も
Tutaj kładziemy. No jak nie udaje się położyć, to przynajmniej tak złożyć rączkę. I idziemy.
はじめは小さく動かしてみてください。
Pamiętamy o tym, że plecy mają być proste.
無理に押さえつけたりしてしまうと痛 める原因につながります。
Tak, wracamy na głowę.
軽く手を添えて心地よいところで呼吸を繰り返していき ましょう。
Super. Bardzo dobrze. I jeszcze raz.
さあ次 は鎖骨
Bardzo dobrze. Dalej nam trzeba położyć jedną rączkę pod obojczyk, drugą z góry.
首の 前側を伸ばしていきます。
Odwracamy głowę, patrzymy w górę
吸う息で鼻先を斜め上 天井方向に向けて、
i w dół. Mamy poczuć, jak pod naszą ręką naciąga się mięsień.
吐く 息でゆっくりと斜め下を見てい きます。ご自身のペースでゆっくりと動かしていきましょう。
Super. I do góry.
さあ次は反対も同様、鎖骨と胸骨に手を添えて、
Zmieniamy. Kładziemy drugą, tak, jeszcze raz.
顔は横に向いた状態です。
I w górę. I w dół.
吸う息で鼻先を上に、吐く息で下方向にゆっくりと動かします。
Robimy wszystko bardzo powoli.
この時もあまり大きく動かしすぎないようにしてください。
Ważne, co robić bez bólu.
小さく心地よく伸ばしていきましょう。
Drogie kobiety, drogi panowie, ważne robić bezboleśnie te ćwiczenia, żeby one przynosili taką lekką przyjemność, a nie ból.
さ あ次は頭の 後ろに手を添えて首を縦にしておきます。
Dalej my powtarzamy. Kładziemy rączki bardziej na szyję i nam trzeba z wyprostowanymi rękami
息で大きく開いて、吐く息で軽く背中を丸めていきましょう。
otworzyć klatkę i wyprostowane zostają.
首の前と後ろを伸ばしていきます。
Robimy wdech i wydech.
ご自身の呼吸に合わせて背骨の縦の伸びも意識しながら行ってみてください。
Otwieramy na wdech.
さあ次は手を組んで手のひらを前側に向けていきましょう。
Poprzedni ruch my już robiliśmy. Nam ważne do góry dać głowę i do przodu.
吐く息で肩甲骨を大きく 開いて手のひらもストレッチしていきます。
Podciągnąć i w dół.
しっかりと背中を丸めて、吸 う息で胸をぐーっと開いていきましょう。
Pamiętajcie, że plecy są proste. Otwieramy tutaj klatkę. Wdech.
さあ次は軽く腰に手を添えて顔を前に向けていきましょう。
Super. Teraz kładziemy rączki na biodra i patrzymy w drugą stronę, obracamy.
背骨は縦に伸ばすような
Każdy robi w jego maksymalnej amplitudzie.
顔を左右に向けていきましょう。
Bardzo ważne zostawić plecy na miejscu, żeby ramiona nam nie ruszały się, tego my nie robimy.
顔周りはすっきり としていきます。この時 は胸の前をしっ かり と開いた 状態で動かしてみてください。
Tak, super.
さあ、あと少し。
Bardzo dobrze.
さあ、次は顎を引く練習です。
Teraz paluszek popracuje w wyciągnięciu podbródka i cofnięciu go do tyłu.
軽く顎に手を添えて
I do przodu. Nam ważne rozciągnąć kręgosłup.
ていきましょう。この時に目の前をしっかりと開きながらこの動作を行うことがポイントです。
Tak. Wyprostowane plecy.
背筋は伸ばしたまま後頭 部を少し引っ張 って
To jest praca z pierwszym i drugim odcinkiem kręgosłupa szyjnego.
さあ、次は軽く肩
Dalej my bierzemy rączki, kładziemy, otwieramy i
息を吐きながら背中を吸う息で胸を大きく開いて、吐く 息で背中を丸めていきます。
do tyłu ciągniemy się. Robimy wdech i wydech.
鎖骨の下、胸骨を斜め上天井方向しながら
Nam ważne zgiąć plecy i otworzyć.
首周りもすっきりとさせていきましょう。さあ、次は背中側でぐーっと肘を寄せ ていきます。
Super, bardzo dobrze. Następnie taki ruch. Raz, dwa,
手のひらは外に向けた状態で、肘は背中側でぐっと寄せていきま しょう。
trzy. Tylko że głowę podnosimy do góry. Raz, dwa, trzy.
腰は反りすぎないように注意してください。
Super.
完成はぐーっと寄せたら2回小刻みです。
Raz, dwa, trzy. Bardzo dobrze. Raz, dwa, trzy.
肩甲骨を寄せるよりも鎖骨を後ろに引いて胸を開くことをしましょう。
I naciągamy. Pamiętamy, że nasze łopatki muszą się spotkać. Super.
さあ、最後は背中側で
Bardzo dobrze. A teraz robimy podobny, taki sam ruch, tylko robimy małymi kroczkami. Raz, dwa, trzy.
さあ、軽く 肩甲骨は斜め下方向へ。
A szyja wyprostowana.
腰は反らないように軽くお腹には力を入れた状態で、
Super, bardzo dobrze.
手のひらをぐっと横側に向けて小刻みに動かします。
さあ、あと少しです。
I zostało nam 3, 2 i 1.
今日もお疲れ 様でした。
Super, bardzo dobrze. Możecie tak troszeczkę do przodu dać, żeby rozluźnić plecy.
姿勢で体の見え方が大きく 変わります。
I dalej nam ważne postawić nasze łopatki na miejsce. Bardzo często nawet jak szyję mają prostą, to wszystko jedno nam zostają na przykład takie łopatki bardziej do góry.
決ま った姿を作っていきましょう。はじめは軽く肘を曲げて腕を動かしていきます。
I pierwszy ruch, my otwieramy te łopatki w taki sposób.
吸う息で胸を大きく開いて、吐く息で腕を
Możecie robić na stojąco, możecie robić na siedząco.
はじめは動きを小さくして、肩に負担がかから ないように注意しましょう。
Bardzo dobrze. Następny krok. Nam ważne co zrobić. Dać do góry rączki i do tyłu.
始めていきます。
I do tyłu.
肘から下を動かしていきましょう。
Bardzo dobrze.
手のひらは後ろ側に向けて、
Tak.
胸は開いたまま動かしていきます。
Mam nadzieję, że widać wszystkim, jak prawidłowo robić.
無理に大きく動かさず、
Tak.
小さくご自身の可動域で行います。
Super. Bardzo dobrze. Odpoczywamy. Dalej dajemy jedną rączkę do góry, a drugą dokładamy. I góra.
さあ、はじめは前から後ろへ。
I góra. I bardzo dobrze.
次は後ろから前へ。交互に動かしていきます。
Super. Tak.
この時も胸を開くように腕を動かしていきましょう。軽く背筋は伸ばしながらマイペースに行います。
I ostatnia rączka i odpoczywamy.
肘を曲げ た動きを行っていきます。
Co my dalej robimy? Nam <clears throat> składamy rączki w dół i w górę.
鎖骨を後ろに引くようにして、肘を背中側で寄せていきます。
W dół i w górę. Nam ważne, żeby nasze łopatki się spotkały.
肘が 下 がると 体 の力が入りやすくなります。
Nie wiem, czy będzie z tyłu widać.
少し肘は下の方で寄せるような意識で、肩と首の
Każdy robi w swoim tempie.
で行います。
Odpoczywamy. Następnie podnosimy rączki i dajemy do tyłu.
しょう。
I
ご自身のペースで行っ
W górę, lekko do przodu i
ゆっくりでも構いません。
bardzo dobrze. Plecy są proste.
反らないように注意しながら行っていきましょう。次は手を合わせた状態で
Super. Odpoczywamy. Następnie nam ważne wziąć rączki tak i skręcić plecy w jedną, a w drugą stronę.
肋骨を少しねじるようにしながらいきましょう。
Możliwie Wam będzie robić to wygodnie na stojąco. Dzisiaj pokazuję wersję na siedząco.
ただ時に腰がねじらないように、反らないように注意してください。
Tak? Super.
背中には軽く力が入っている状態で背筋は伸ばしておきます。
Bardzo dobrze.
次は
Następnie ręce do przodu i
腕をましょう。
jakby na końcu zginamy w łokciach.
と巻いていきます。
Super.
さあ、だんだん二の腕や
Można lekko do przodu głowę.
小さくて大丈夫。
Tak.
マイペースに動かし続けていきましょう。
Bardzo dobrze. I odpoczywamy.
は手を背中側で
Dalej. My robimy jakby takie skrzydełka. Najpierw tak. I później my otwieramy do tyłu.
小刻みに動かしてみましょう。
I do przodu. Bardziej głowę, a rączki dajemy, otwieramy i
胸の開きを意識しながら、
do tyłu.
呼吸は自然に。
I do tyłu.
さあ、次は片手ずつ
Bardzo dobrze. Dalej co my robimy? Podnosimy rączki do góry. Jedna w stronę, jedna w stronę i obydwie w dół.
しっかりと腕の前を開いて、
Tak? Jedna, druga i dwie. Jak z tyłu to ma wyglądać? Jedna, druga, dwie w dół.
肩に負担をに丁寧に行っていきましょ
Tak, super. I do góry. Jedna, druga i do góry. Bardzo dobrze. Super, najważniejsze.
胸を大きく反らしていき
Rozluźnić nam plecy. Zwinąć się.
息を吐きながら手を前にして
Tak.
吸って体を外に向けながら
I otwieramy. I wydech. I wdech.
余分な力を抜いて脱力していきましょう。力を入 れることよりも脱力することが重要になります。
Rozluźniamy się.
さあ、呼吸を伸ばしていく。
Bardzo dobrze. Dalej bardzo proste ćwiczenie.
背中側で腰を寄せていきましょう。
Rączki w górę i jakby naciągamy te ręce.
伸ばしていきます。
Super. Bardzo dobrze.
ペースはゆっくりで構いません。
Tak.
だんだんと腰を 反です。
Nam trzeba jakby te łokcie, żeby, no oni nie spotkają się z tyłu, <laughs> ale coś podobnego zrobić, tak?
肩甲骨の動きを感じながら、あと少しです。
Bardzo dobrze. I odpoczywamy.
最後は
Dalej my naciągamy. I w drugą stronę.
大きく息を吸って前に伸ばしていきます。
I w drugą stronę. I w drugą.
吸って
I proste plecy. Cały czas pamiętamy o postawie.
大きに伸びるようにして、最後までよく引っ張って。
Bardzo dobrze. I skończyliśmy. Rewelacja. Mam nadzieję, że każdemu z Was udało się zrobić to ćwiczenie. Każdy etap można robić codziennie, niekoniecznie robić wszystkie trzy etapy, tak jak robiliśmy my, bo teraz na pewno czujecie, że Wam zrobiło się bardziej ciepło, bardziej gorąco. Niektórzy nawet mogą odczuwać zakwasy na następny dzień, jeśli na przykład dopiero zaczynają ćwiczyć. Tak? Teraz my popracowaliśmy z górną częścią. Dalej, w następnej soboty my będziemy <laughs> pracować z całym ciałem. Drodzy Państwo, komu zależy na tym, żeby gimnastyka była bardziej spokojniejsza, bardziej wolniejsza, zapraszam każdą sobotę o 8 rano. A kto chce jeszcze zadbać o swoją sylwetkę, zadbać o mięśnie brzucha i ich wzmocnić, I tak zrzucić kalorie jakieś, kilogramy, to zapraszam na we środę o 18:00 również jest transmisja na żywo. I jeśli potrzebujecie rozluźnienia, macie problem z odcinkiem szyjnym, macie problem z kręgosłupem lub zastanie, lub ciągły stres w waszym życiu, zapraszam na ulicę Urszulańską 5, Centrum Handlowe Oskar, pierwsze piętro i tam robią zabiegi relaksacyjne, gdzie można rozluźnić się sobie i duszą, i ciałem. Także zapraszam, można napisać do mnie pod tym filmikiem albo znaleźć nas na Facebooku. Życzę Wam miłego weekendu i do zobaczenia.